Witam wszystkich ponownie, ludziska, tutaj shoehart i kontynuujemy grę Max Payne 2 The Fall of Max Payne. Wychodzimy na balkon, więc ja bym wyjął karabin snajperski. Zobaczymy coś stąd? Nie bardzo, co? Więc jednak pozostaniemy z dwoma pistoletami. Hopsasa. Cóż, wchodzimy tutaj, tak. Tu nie da się, ale tu się też nie da? Ale tu się da. Nie, też się nie da. Da się wybić szybę? Da się. Teraz sobie wyjdziemy. Okej, trzymasz się za głowę. Jakby Mona już coś chciała powiedzieć. Jednak nie. Fajne. Okej, tutaj nic nie ma. O, taki fotel chciałbym mieć przy moim stanowisku nagrywania. Mógłbyś mi go, Max, tutaj dać? Bo na razie siedzę na takim krześle, co po dłuższej chwili siedzenia jest strasznie niewygodne. Okej. Może weźmiemy prysznic? O! Bierz prysznic. Fajny. I ciekawy.
Nothing here.
Check upstairs.
Na górze? Tu jest schody na górze. Zapiszemy.
I'm going upstairs.
Strip it down. Papers, photos, everything needs to go. This place needs to be cleaner.
Okej, będą schodzić. Schowajmy się za drzwiami. Otwórz te drzwi.
Stay sharp.
Kurde. Schowaj się tu.
Sharp.
Dobra. Tutaj jest po nich. F5. I tu już wchodzimy na górę. Wow! To tutaj. Aj! Schowaj się, Max. Dobra, po nim. Znowu szybki zapis. Idziemy na górę. Nie powinno być tutaj już nikogo. Jest zamknięte. Tu są lekarstwa. Uleczymy się. I weźmiemy sobie leki. Okej, co tu jest?
We're late. He's dead.
You need to get out of there. We need to leave now. More cleaners in the lobby coming your way.
I wasn't ready to go, not without a single piece of evidence. In the photo, a group of men posing in front of a manor house. Corcoran was there, Senator Gate was there, so was Alfred Woden. So it was true. All bets were off. The inner circle was involved.
Idą w moją stronę, mówisz? A my się tutaj możemy bronić. No nie, Max? Idą w moją stronę, tak? Tak, idą. Słychać to w muzyczce. No chodź tu. Ktoś rzucił granat. <laughs> Dobra, sam siebie zabić. Schowajmy się trochę tutaj. A, wystawił tylko rękę z pistoletem spryciarz. Okej. Leczmy się i weźmy stąd leki. Karabin M4. Wow. To może na razie z Kałasznikowa. AK-47. Skorzystajmy. Okej, Mona, może coś powiesz? Okej, jest tutaj koleś. Okej, to było piękne. Zapis. Okej, nikt z windy nie ma zamiaru wysiąść. Tu nikt też nie stoi, a może w szafce jest coś pożytecznego? Są leki, ale niestety mam pełne życie. Okej. Dobra. Sypialnia, sprawdźmy szafy. To jest zamknięte. To jest otwarte, to jest otwarte. To jest zamknięte. Wow. Tutaj nic nie ma. Ktoś źle garnek włożył do tej. No, a ta lodówka jest podobna do tej, co ja mam. Dobra. Już tutaj nic nie ma. Schodźmy na dół. F5. I łyk herbaty. Okej, no i na dół. Ktoś włączył muzyczkę. A, ten gra na fortepianie, zobaczcie. To już sobie nie zagra.
You should be able to make the jump to the balcony below.
Zeskoczyć na balkon poniżej? Skoro mówisz tak, Mona, że to dam radę. Weźmy tylko ich amunicję. Kurczę, nie ma tutaj kija do kręgli. Nie, to chyba nie będzie problemem. Możemy grać.
O, proszę. Jednak Max ma umiejętności.
Everything okay up there?
Na górze, czyli on jest na dole.
Something's going on. I just know it. I told you already. We're much better off than they were. They were on a stakeout when it happened.
Gdzie to oni mówią? Tam?
Wears you down. Numbs you. Then when you have to be ready all of a sudden, you're not.
Gdzie oni to mówią, bo mam karabin snajperski.
And
Tutaj, okej, bierzemy karabin snajperski.
she's worse than him.
Strzelimy mu heada.
Alfred will take care of it.
Okej. I kolejny. Okej, myślę, że to tyle. Ile mamy amunicji do tego? Bo nową broń mamy. MP5 15. Chodźmy z tym. I jakie mamy? Aha, granat, koktajl Mołotowa. Ile mamy granatów? 10, koktajl Mołotowa 5 i walka wręcz. Chociaż nie wiem, jak się walczy wręcz. Weźmy dwa pistolety. Zapiszemy i skaczemy na dół. Hop. Dobra, zeskoczyliśmy, Mona, tak jak chciałaś. Zapiszmy przed wejściem do tego budynku i wejdźmy do niego. Wow. Dobra, tam jednak ktoś jest. Dobra, jeden. Może tylko ten jeden był w tym budynku. Nie, nie tylko on. Jest ich tam dużo więcej. Okej, Max, więc mówisz, że twoje kule nie przechodzą przez te drzwi. Ty też się nie możesz schować. Okej, ładuj to. Okej. Dobra.
Mona, what next?
Mona, co teraz?
More of them in the lobby ahead.
W lobby? Dobra, mamy trochę amunicji na nich. Sprzątacze. Okej, tutaj nic nie ma. Okej, te szafki są puste. Okej, tutaj kogoś zabili. Publikacja. Zamknij te drzwi. Nie, myślałem, że tam taka szafeczka z lustrem jest. A jednak to nie to. Dobra. Więc wychodzimy stąd. F5. I idziemy przed siebie.
Czemu się muzyczka zmieniła?
Okay. Nice timing.
Dobra, idą do nas. Zamknij się! Zamknij się tu! Wyciągnij to.
Careful.
Na razie.
Careful.
Zamknij te drzwi, zamknij te drzwi, bo nie masz amunicji. Dobra, już? Koniec ich. F5. Weźmy teraz... Mamy mało amunicji takiej. Ingram, 1. Albo 2. Dwa Ingramy weźmy jednak. F5. Napijemy się herbaty jeszcze. Okej, no i idziemy dalej. <clears throat> Kurczę, nie mam chusteczki przy sobie. Katar też ostatnio dopadł, ludziska moje. Dobra. Co, tutaj idziemy? Nie. Może windę mamy zawołać? Nie. A, lek, dobra, wykorzystajmy, weźmy te leki. I następne. Dobra. On stąd uciekał. Tam na dole chyba nikogo nie ma. No ale i tak zapiszemy. Sprawdzimy jeszcze to pomieszczenie. Dobra. Tu nic nie ma. A jeszcze tutaj. Też nic. Tu jest ubikacja. O, leki. No i idziemy. Na dół. Jeszcze raz F5. I schodzimy.
Starting to sound like a broken record here. More cleaners to the right, in the lobby, behind the door.
Thanks.
Czyli tu.
Address unknown continues.
Wherever I went, the payphones started to ring.
W tych drzwiach.
Finally, I collected enough courage to answer.
Leżę. Okej, tak się wyłączyło telewizor? Co on?
I wasn't going to give up on her. I could voice in my head wherever I went, guiding me.
F5. Tu są podobno sprzątacze.
I traced my double to a classy uptown nightclub.
Okej, wolę się tak nimi w walkę
And sat
nie wdawać. No tak. Czyli tam byli.
my double. A stripper in the bar looked just like my girlfriend.
Gdzie oni są?
Mira's men had found me. I ran.
Dobra, przeszkadza mi ten telewizor.
Może to z telewizora ktoś strzelał? Nie. <laughs> Jednak nie. Dobra.
I'm out of ideas, Max.
I'll check the apartment the cleaner was guarding.
Dobra, sprawdzimy, Max. Ja i ty. Pilnował go tylko jeden sprzątacz? To musi być tu.
Why would I risk my life on a window cleaner's lift when I can use the elevator?
Don't know. For fun, the thrill of it, like bungee jumping. Extreme sports, you know. You can't pay!
Jesteś, zauważył mnie. On z kimś rozmawiał. A tu jest. Okej. Okej. I spadł na dół.
Mona, I found a window cleaner's lift. I'm headed down.
Max?
Yeah.
I don't know. I just wanted to say. Damn it.
Mona?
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 Mona? Mona!
Idziemy po nią, Max. Nie zostawimy jej. Dobra, może zejdźmy na sam dół, tam do niej. Aha, tu jest przycisk. No tak.
Down there, he's gonna get away. Say hi to the pavement, sucker.
Co? Wow. Okej, co tu się dzieje? Ktoś rzuca na mnie granaty z góry? Oj, chyba tak. O nie, ktoś rzuca granaty z góry. Dobra, uleczmy się tutaj. Okej, ktoś spadł na dół. F5. Tutaj warto grę. Maxa Payne'a zawsze warto zapisywać co chwila. No okej, tu mi się kończą pomysły, gdzie dalej iść. Aha, tutaj chyba. A tu jest! O kurde, nie zauważyłem go. No, wyjdziesz, cwaniaku?
Someone had got to Mona. Nothing had worked out as planned.
Okej, on wygląda jak John Travolta.
I had to find another way down to the lobby.
Dobra, już Max, już, tylko użyjemy tego. I cóż, idziemy dalej. Tak mimo, że da się zamknąć okno? Nie, nie da się. Okej, już nikt nam nie mówi, gdzie są sprzątacze.
Więc będziemy działać na czuja. Okej, wychodzimy. Okej, wielkie pudło. Okej, tam jest koleś. Wejdźmy do środka. Tego się nie będą spodziewać. No nie, on ma... AK. Okej, tego się już na pewno nie spodziewało. Okej. Uleczmy się, już coraz mniej leków mamy. Okej, zebraliśmy już trochę kałasznikowa. F5 jeszcze raz. Windą? No tak, nie zjedziemy windą na dół. Skoro nie Mona nas teraz ogląda, to kto inny? Ciekawe. Ciekawe spostrzeżenie. No tak. Następny leci w naszą stronę. Z ślepą furią. Ale czy doleci? Doleci! Okej, amunicja nam się tylko kończy. Okej, zrobiliśmy to iście w hollywoodzkim stylu. No tak. Więc to jest Kaufmann.
Find him, take care of him.
A my gdzie jesteśmy? Tutaj? Weź Kałasznikowa. A, schował się tam ten Kaufmann. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś... O kurde, tutaj też są? Dobra. Nie poszło tak, jak chciałem. Okej, teraz się obróćmy, bo idą tutaj. F5. Leczmy się. Tu jest Kaufmann. Weźmy granaty. Kurczę, czemu nie wybrałeś granat? Jak się rzuca granaty, ludziska? Poczekajcie chwilę. Opcje. Sterowanie. Walka. Wybierz najlepszą, drugi atak, pistolety, strzelba, pistolety. F. Dobra.
No i gdzie on jest? Tutaj. O kurde, źle trafiłem. No i gdzie on jest? Okej, chyba wpadłeś. Nie, nie wpadłeś. Dobra, Kaufman nie żyje. F5. Okej, ale my tutaj zakończymy ten odcinek. W następnym zwiedziemy jego zwłoki, więc cześć! Cześć na razie, trzymajcie się ludziska.